Test your might. Test your might.
Witam Was bardzo serdecznie, moi mili widzowie, w dziewiętnastym odcinku serii Let's Play Atlantica Online. W dzisiejszym odcinku będziemy kończyć questy dotyczące właśnie Morskiego Pałacu, który widać za mną. Co tu się ten... Aha. No, na przykład taki tutaj quest jest, że trzeba, będąc w party, dostawać tego dodatkowego expa. No i tego... No i oddajemy, bo wykrawciłem dziesięć dumplingów, co widać po zielonym tutaj zabarwieniu tego tekstu. Dostajemy live po... Nie wiem, czy słyszycie, ale naprawdę stado srok mam za oknem na drzewie. I co chwila jakieś... E, teraz kolejny quest dotyczący tego samego. Trzeba zwiększyć swoją e, wielkość skilla e, na foodowego na dwa. Czyli trzeba zwiększyć po prostu. Jest jedyna droga, no dwie drogi są zwiększenia, ale chyba jedzenia nie da się w tę tą drugą stronę zwiększyć. Jedna jest standardowa, czyli po prostu trzeba krawcić jedzenia dużo. Wtedy za każdą tam wykrawconą jakąś porcję tego jedzenia dostajemy dostajemy co? Doświadczenie dostajemy. Dostajemy doświadczenie w jedzeniu, nie sama postać nie dostaje jako takiego expa, że tam zwiększa się jej poziom i w ogóle tutaj, tylko właśnie umiejętności. Gdzie jest ten food tool? Tool, tool, tool. Tool, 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 tool. Tu jest food. I teraz widać. E, za każde e, tu potrzebujemy właśnie, że required skill jeden mamy. To tutaj jest jeden, dwadzieścia, dwadzieścia. E, workloada pięćset i po prostu musimy ileś tam wykrawcić tego. Wtedy nam się zwiększy. E, o, tutaj mamy skill experience, mamy dziesięć na czterdzieści dwa, czyli jak jeszcze trzydzieści dwa expa dostaniemy w krawceniu e, tego jedzenia, to nam będziemy mieć e, poziom. Tak naprawdę nie wiem, ile trzeba wykrawcić tych dumplingów. E, to jest gdzieś na stronach, musicie, musicie zobaczyć sobie. Ja myślę, że zrobię tego no z pięćdziesiąt. Także, e, także wtedy może mi się uda. No nic, e, ja, droga, droga taka sama jest, po prostu trzeba bić albo mieć autocrafta na jedynkę lub tam wyżej i wtedy to się będzie samo krawciło. O, widzimy tutaj, pan sobie krawci. Odsłoń się. O. Dokładnie pani. Tak krawci pan, tu młoteczkiem bijąc, a pani krawci siedząc sobie i lepiąc kulkę.
No nic, dobra, ja nie zanudzam i widzimy się po przerwie. Aha, w międzyczasie dzięki biciu moim właśnie kolegom z party wszedł mi Wik na dwudziesty level, więc jak mówiłem, party bardzo się opłaca. Mam maszyny? Nie mam, no nieważne. Idę y, robić fooda. Jak widać, y, już mam czterdzieści jeden procent, stoczyłem trzy walki z tymi tutaj y, wydrami. Im większy, powyższy poziom y, potworka, którego bijemy i tam jego trudność zabicia, tym więcej workloada nabijamy. Aha, co a propos jedzenia, jeszcze jest taka sprawa, że spożywając jedzenie tutaj stąd, to zabiera nam dziesięć willa za każde spożycie. Z po-, potionami tego nie ma, tutaj na przykładzie tego zobaczę. Widzicie, nie zmienia się. Także taka ciekawostka. Ok, jak widzicie, e, dumplingi wykrafcone, X pięćdziesiąt, dzięki temu właśnie wzrósł mi level, o czym powiadamia, powiadamia nas gra. I w tym momencie trzeba iść albo do kucharza, e, pff, do szefa, do Piera, przepraszam, N P C chodzącego tam od miasta do miasta i uczącego wszystkich za pieniądze, albo właśnie tym szybszym sposobem, albo na gildii. Pytamy się, czy, e, po polsku piszemy. Proszę podnieść mi food skill. Albo tam, jak chcecie. Mówiłem na początku już gry, że będę makaronizmami rzucał, więc rzucam. Eee, piszą do mnie, ale to... O. I widzimy automatycznie dzięki Entience. E, dzięki Entience właśnie quest zaliczony. Gdyż o to chodziło. Mieliśmy podnieść sobie skilla na dwójkę. O, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. E, podnieść sobie skilla, a nie tam wykrafcić pięćdziesiąt dumplingów. Także o to chodziło. Mogliśmy tam to zrobić jakimś tym. E, jakimś innym sposobem. Nie, znaczy chodzi o to, że e, im mamy większego skilla w danej umiejętności, tym nam się, mówiłem o tym pewnie już, e, odblokowują nowe, lepsze rzeczy, ale i droższe i wymagające więcej nakładu pracy, tak.
You will regret it if ignore.
Dobra, dajemy mu, że masz ty, kurde, skurczybyku, mały, yy, tutaj ci oddaję questa, zaogał, tok, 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 tuk, to. <laughs> Naprawdę język mi się myli w ogóle. Jest godzina za jeden ósma wieczorem. Słońce już zaszło. Sroki się też już uci-, uciszyły. E, dobra, to widzimy się na miejscu. A, moi mili, o to chodziło. O, tak myślałem, że to będzie to tu. Teraz, e, wchodzimy w świat T B S-u, czyli Tactical Battle System, nowego systemu bitewnego stworzonego przez Endors. I widzimy. E, to ja może za chwilę powiem, bo chodziło o to, żeby z nim zagadać, ale jak dotrzemy tu, to zacznę o tym, e, mówić, bo mieliśmy tylko zagadać z nim. Pewnie następny quest będzie, że tam wykonaj misję w tym świe-, w tym, e, w tym systemie, o tak. Więc widzimy się za chwilę. Jesteśmy, jesteśmy. Talk to Iolaus.
You'll Sea King's palace me.
Czy jakkolwiek ty się nazywasz tam.
E, no właśnie, Kill Swordman Commander, czyli tak jak myślałem, wchodzimy w świat, o dziękuję, e, w świat T B S-a i widzimy się tam na miejscu. Także jesteśmy e, w normalnym T B S-ie, który się w Hill, w Hill, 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 Hill Drasic, Hill Drasic, Hisaric Hill znajdują T B S-y, dla każdego poziomu tam różne. Oczywiście e, nie ma takiego, z tego co wiem, e, limitu, także po prostu każda postać może wejść na każdego T B S-a. Z tym, że na te wyższe, jak wejdziemy słabszą postacią, no to pr-, praktycznie pierwszy mobek nas zabije i cześć. E, T B S rządzi się innymi prawami niż normalna taka bitwa dziewięcioosobowa. E, ale to może wejdę... E, no właśnie, może będę mówił właśnie po kolei. Widzimy ekran wyboru postaci. E, tu widzimy ich ruch. E, widzimy range. To ja jestem archerem, więc jestem rangetem, więc mam taki zasięg. E, widzimy zasięg wzroku i każda postać ma po prostu różnie i czary różne. Czary również działają inaczej niż podczas zwykłej walki, o czym, e, powiem też po wejściu. Na początku musimy sobie wybrać jednego z, z dwóch bodajże, tak? Czy z ilu? Tak. Musimy wziąć sobie dwóch. Ja wezmę Wika, bo on ma mrożenie. Także wchodzimy. E, można wziąć też, e, leczącą osobę. Wtedy też, e, gdy nam jakiś, e, najemnik zginie, czy główna postać zginie, wtedy nie przenosimy się do miasta, jak to bywa normalnie. Tylko po prostu wskrzeszamy daną osobę już na, na tej mapie. To można wyłączyć. I tak, można iść w T B S-y albo w jedną osobę, tam do wyboru, albo w kilka. E, jeżeli pójdziemy w kilka, to wtedy dostaniemy oczywiście większą nagrodę za ukończenie tego T B S-a. I tak, e, w ogóle T B S, e, są w ogóle to są misje.